Witajcie, ja jestem Pacis.pl, a to jest Slender The Eight Pages. No, czyli ta podstawowa wersja tego Slendera. Mniej więcej wiem, o co w tym chodzi. Znaczy w tej grze nie będę opowiadał, bo każdy wie, co to jest. Gra jest fajna w swoim klimacie, ona, jak to ująć... No, ma taki fajny, mroczny klimat, nie za straszny, nie za wesoły. Czemu ciągle lagi? Ja pierdzielę. What the fuck? Nie, może da się jakoś to grać. Biegnij. Fuck, ale lagi. Jeszcze nic nie widzę. Głupie światło. Czemu to nie ma dnia? No, idź. Biegaj. O, Grażyna. Dobra, biegnij. Szybciej. Dobra, już tam widzę jedno drzewo, gdzie powinna być karteczka. O ludzie, jakie lagi. To się w takiej grze. To wszystko tylko przez to, że jestem problem do nagrywania. Tak to chodzi mi gładziutko. Dobra. Jest pierwsza karteczka. Don't look or it takes you. Tak. Dobra, już jakiś dźwięk mroczniejszy. Myślę, że sobie pogramy dopóki nie zginę jak z dwa razy, to wtedy. Krycz, tylko mgła wredna. Szybciej. Tak, szybciej. Nie, dobra, wolę chodzić, bo widzę więcej. O, coś tam jest. Halo? Jesteś tam? Chyba nie. Słyszę, że coś chyba za mną idzie. Fuck. Dobra, widzę karteczkę kolejną. Szybko. To będzie też taka szybka akcja. Idziemy dalej. O Boże. Nie. Zazwyczaj tutaj mam 5 i wtedy ginę. Wtedy już jest ciężko, więc sądzę, że tak do 5 dojdziemy. Chyba że prędzej ze strachu umrę. Co tak ciemno? Fuck, głupia mgła. Właśnie wolę się odsunąć.
O nie, ja do tego budynku nie wchodzę. Ja tego budynku nigdy nie lubiłem. I nie będę lubił. Ha? Wait, what the fuck? Aż ciarki mam chyba. Halo? Gdzie jesteś? Fuck, dobra. Nie! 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 Fuck! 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 Co się dzieje? Nie! Slender mnie chce zjeść. Gaś się! Gaś się! A, dobra, przegrałem już chyba. Czemu ci się nie chce gasić? Gaś się! O, dobra, to się uspokaja. Uff. Dobra, nie, wychodzimy stąd. Koniec gry. Game over, man. No i teraz się wyłączasz. O Boże, na. What the fuck? Boże. Dobra, idziemy dalej. Szybko, biegnij. Teraz już biegniemy. Szybciej. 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 Oj kurde, jeszcze tunel. Zajebiście. O, coś tam gdzieś? Zjesz mnie? Dobra, widzę karteczkę. Ja chyba mogę wziąć. Nie, nie pomogę ci. Jakiś dźwięk, ja pierdolę! O Boże! Zaraz chyba na zawał umrę. Nie wiem, nie wiem co z tymi lagami. Postaram się to jakoś ogarnąć. A właśnie, jeśli chodzi o tą serię z Monty Blade, nie wiem, czy ją dalej kręcić. No bo już miałem trochę dużo już formatu miałem po tym. Fuck, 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 nie biegnij do niego. Tak, ja miałem takie sporo formatów i teraz tego nawet nie ma tej gry. I nie wiem, czy mam sobie instalować na nowo wszystko i przechodzić to wszystko od nowa, czy jak. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, czy to dalej chcecie, czy nie. Ja to mogę nawet dalej kręcić, to jest fajna gra. No to by byłoby na tyle z tej gry. I piszcie też, żebyście chcieli też z tego, czy też byście chcieli ten cały trening przechodzić na nowo, czy byście to chcieli grać, czy ja to mam sobie tak przejść tak w tle. Gdzieś tak to ujmę. What the fuck. Co to jest? Czy są drzewa ścięte? What the fuck? Kurde, ale dźwięk głupi. Nie podoba mi się ta muzyczka. Fuck. Dobra, weź mnie. Slenderze już.
Kurde, ale tutaj ciemno. Szkoda, że można jakoś tak pojaśnić albo coś. Szukałem tego w opcjach, ale nic tam nie pisało. No, szybciej. Kurde, jakoś tak robi tutaj tak nudno trochę już. Coś mi tu się nie podoba ta ścieżka. Fuck, gówno widać. O, fuck sake. Szybciej. Jeszcze głupia mgła mi tu przeszkadza, jeszcze gorzej widać w tą mgłę. Jeszcze ciarki mam. Nawet nie wiem czemu. No jeszcze płot. Dzięki. O Boże! Dzięki, gro! Fuck you! Zabawne, co nie? Głupi Slender. Ja pidole. Oh. No szybciej. Limit mnie goni. To w sumie nawet nie wiem, czy mnie goni. Nawet nie pamiętam, czy go mam, czy go nie mam. Chyba go nie mam. Nie wiem, nie pamiętam. What the fuck. Kurde, nie lubię tej muzyczki. Czemu to tak ciemno? Jeszcze lagi mam. Że to zagranie jest aż tak straszne. Wiem, że tu można włączyć latarkę, ale nie chcę. O. Ale jednak wyłączyłem. Dobra, bo jeszcze zgubiłem, nawet nie wiem, gdzie jestem. Dobra, jestem gdzieś na jakimś rozstoju. Tam widziałem karteczkę? O, kartka. What the fuck, gdzie jestem? Kamyka jakiś? Któreż też mamy? Czwartą dopiero. Tak więc myślę, że do pięciu jednak nie dojdziemy. Ja już na trzeciej pewnie zginąłem.
Dobra, już widzę, że gdzieś się zbliżał do mnie. Ciekawe, czy latarka coś może wykończyć. O, coś. Fuck, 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 fuck! Szybciej, szybciej, biegnij. Nie wiem gdzie, biegnij gdzieś. Fuck you. Głupi Slender. What the fuck, co to jest? To są drzewa. Myślę, że to kamyki jakieś. O, to jest dróżka z drzew, wytyfy. To wszystko się może zdarzyć. Uff. No szybciej, dajcie jeszcze jakąś jedną karteczkę. Muszę dojść do 5. Szybciej. Zaczyna się już tracić powoli. Już się zaczyna kręcić w kółko. Jeszcze krata. Fuck. No, szybciej. To już się robi nudne trochę. A nie wiem, co kończyć, czy jeszcze szukać jeszcze jednej karteczki. No to się robi nudne. Staję. Chodź tu, Slenderze, do mnie już. What the fuck? Wiedziałem, że on tam skoczy, ale nie wiedziałem, że to będzie aż tak straszne. What the fuck you? O, ja pierdzielę, dobra. To by było na tyle. Polecajcie mnie znajomym. Dobra, może jednak nie. Subskrybujcie mój kanał, dajcie lajka pod tym filmem. Jeśli to wam się oczywiście spodobało, jeśli nie, to też dajcie lajka. No, żegnam się z wami, narka.